Strony Kowind. Dzisiaj wam pokażę przejazd kolejowy w Kaliskiej na ulicy Długiej. Mamy tutaj dwa E H Z trzydzieści dwa żarówkowe, dzwona najprawdopodobniej E H L S dziesięć typu Monatowskiego. Niestety tu był K L D cztery zero zero trzy, który został wymieniony, oraz cztery J G pięćdziesiąt nieregenerowane, całe szczęście. Przejazd znajduje się na linii kolejowej numer dwieście trzy, a dokładniej czterdziestym szóstym kilometrze i sześćset sześćdziesiątym metrze tej linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Starogard Gdański i najbliższa stacja w tamtą stronę to Tonia. Idziemy, mamy... O, ładnie tory są akurat przy okolicy przejazdu zrobione. Niestety same semafory kształtowe. No cóż, trudno, trzeba się z tym pogodzić. Fajny przejazd, stary, bardzo szkoda tego K L D K, który został wymieniony. Taki stary był bardzo. O, proszę, S trójeczka. Tam jest stacja jedynka. Tu jest wieś. Zwóz. A tam jest sąsiedni przejazd na ulicy. Nie pamiętam jaki. To był luźny film z przejazdu, przelotu nie będzie, gdyż będzie dopiero za półtorej godziny, a ja się bardzo śpieszę, więc dziękuję za obejrzenie i życzę miłego dnia. Pa!